O, witam wszystkich, zagrajmy w Max Payne.
Stój!
Wow. Na dobry początek jeden zbir do zabicia, który zniknął. Czy ktoś tu jeszcze jest?
Dowód rzeczowy numer jeden. Gazeta.
Ta gazeta.
Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki. Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia. Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
E, coś było nie tak. To chyba miał już powiedzieć. O, i mamy nową broń. Kij baseballowy. Bum, bum. Ups. Ja nie chciałem tego robić, przepraszam wszystkich.
Weź choćby film o wampirach. Czemu ich akcja jest zawsze umieszczona w Los Angeles albo w Meksyku? Przecież wampiry nie lubią słońca. Gdybym był jednym z nich, rozwal...
Pyk. Kurna. Przepraszam bardzo, dzisiaj nie jestem w pełni sprawny.
Przecież wampiry nie lubią słońca.
Mam trochę rozcięte ręce.
Gdybym jednym z nich, to od razu bym się przeprowadził na biegun północny. Długa zimowa noc.
Tak to jest jak na boisku, gdzie się biega, zamiast normalnej powłoki do biegania jest żwir.
Byś tam żył, pingwinów? Nie, Eskimosów.
Chodź ty gnoju. Chodź do mnie. Ha. Wow, jeszcze jeden.
Przecież wampiry nie lubią słońca. Gdybym był jednym z nich, to od razu... Zabić go!
Potężna broń. Eee, co tu jest? A, zakręć to, nie marnuj wody. A, dobra. Czy coś tu jest? Oj, jest, jest. Bierzemy i lecimy. Ale ja mam mało amunicji do tej broni. Naprawdę jest ona mocna. Co tu mamy? Halo?
Spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył. Panowie, przejdźmy do interesu.
Zielone za zielone.
Łzy zielonookich aniołów? Amen.
Moment. Muszę sobie pojaśnić troszkę ekran, bo nic nie widzę. Tak będzie lepiej? O, o wiele lepiej.
Rozwalone.
Kurna. Ten w tym różowym garniturze jest potwornie mocny. Dobra, obrzyn, jedziemy.
Ale załatwię.
Jeszcze gorzej. Co ja jeszcze mam? Mam granaty. Siema. Wątpię, że ktoś przyszedł.
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami.
Max, to nie było tak dawno temu, jedynie trzy lata.
Na stole leżał klucz.
Weźmy go. A co to? Ej, co my tu mamy?
To była brudna forsa.
Możesz ją zabrać, nic się nie stanie. A co tu mamy?
Przezroczyste pojemniki zawierały zieloną ciecz, Walkiria.
Lepiej to zamknąć. Czy coś jest? Nie. I granat. A nie, koktajl Mołotowa. Czy tu coś jest? Nie. Jeszcze tu. Środek przeciwbólowy. Obrzyn. A, jeszcze tu. Tu i tu. Nic. Przydałaby mi się jakaś mapa tego budynku. Zamknięte. Bar. Czy tu coś jest? Halo? Jest tu kto? Nie. Ale są środki przeciwbólowe. Czy co tu mam wejść? Zapis.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie. Siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
Och, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Muerte! Chodź tu! Jeden leży. O, i drugi leży. <laughs> Dobra. Powtóreczka. Ile ja mam? Tylko dwadzieścia. Muerte uciekł. Za to mam dwóch innych goryli do zabicia. Jeszcze raz, granaty, dobra. Powinno być łatwiej. Lecimy. A, łatwiej. Jeszcze tamta kobieta została. Ginże, kobieto. Kurde, twarda sztuka. Moim sprzymierzeńcem od dzisiaj jest to oto urządzenie, które nie pamiętam jak się nazywa. E, moment. Zaraz sobie <laughs> przypomnę. Ty, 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 tu, tu. Gaśnica. Jejku, jaką ja mam pamięć. Muerte, chodź do mnie. Nie wstydź się, no.
Tu jest!
A, dostała. Środek przeciwbólowy. Oczywiście, że tak. Kasa. Chyba nie działa. Zapis. Desert Eagle w pogotowiu. I Muerte, który jest w gaciach. Aha, dobra. Pistolety. Muerte. Oj, Max, to było nieładne. Trafiam ja w niego, a teraz trafiłem. Zapis znowu. A może by tak jakoś inną broń wziąć?
I będę tak skakać tak długo, aż go zabiję. <laughs> To trochę potrwa na pewno. Oho. Nie mam już zwolnionego tempa. I co teraz? Będzie trzeba sobie jakoś poradzić bez.